Wstajesz, zanim inni otworzą oczy. Robisz pompki, kiedy inni scrollują TikToka. Ty nie czekasz na motywację. Działasz. Max Volt to energia. Zero cukru, zero gadania. Tylko czysty power. Max Volt. Dla tych, którzy nie potrzebują wymówek. Dzień dobry. Zaczyna się od kanapki z naszym kremowym serem. Miękka bułka, plaster pomidora i ten smak, który mówi: będzie dobrze. Dla dużych, małych i tych wiecznie głodnych. Bo najlepszy poranek to ten, który ma ser. Spróbuj, zanim ktoś zje ci ostatnią kromkę. W sercu Dolnego Śląska czeka na ciebie miejsce inne niż wszystkie. Hotel Widok to cisza, wygoda i smak lokalnych produktów. Basen, strefa wellness i kuchnia, która mówi po polsku. Zatrzymaj się u nas na chwilę i zostań na dłużej. Hotel Widok, bo tak wygląda spokój. Legendarny zespół Black Engine wraca na scenę! Po latach milczenia startuje długo wyczekiwana trasa Back in Fire. Już siedemnastego sierpnia, tylko we Wrocławiu, hala stulecia. Jeden wieczór, jeden skład, jeden ogień. Bilety już w sprzedaży, nie przegap. Sponsorem koncertu jest Sony Music Polska oraz województwo mazowieckie. Znamy Twoje potrzeby, zanim zdążysz je wypowiedzieć. W naszym banku to nie Ty szukasz rozwiązań. My Ci je proponujemy. Szybki kredyt? Pewnie. Doradca? Zawsze dostępny. Zawsze po Twojej stronie. Bo jesteśmy po to, byś mógł robić to, co naprawdę ważne. Bank Proxima. Więcej niż wsparcie. Twoje kości noszą ciężar codzienności, ale z wiekiem potrzebują wsparcia. Osteoflex Forte wzmacnia kości i poprawia wchłanianie wapnia dzięki aktywnej formule z witaminą D trzy i K dwa. Sprawdzony przez lekarzy, polecany przez pacjentów. Bo mocne kości to niezależność, której nie warto tracić. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki lub skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
W tym tygodniu w Carrefour grillujemy na bogato. Pomidory malinowe aż pięćdziesiąt procent taniej, a do tego kiełbasa żywiecka w super cenie. Dorzuć sos barbecue, bułki i lemoniadę i masz przepis na weekend. Promocje tylko do niedzieli albo do wyczerpania zapasów. Nie przegap najnowszej gazetki. Sprawdź ją w aplikacji lub w sklepie. Carrefour. Tu zaczyna się smak lata.